A na pewno nie będzie to proste zadanie. Tak jak powiedziałem kilka minut temu, posiadam już wiedzę, posiadam już, już wiedzę jako radny. Myślę, że to doświadczenie wykorzystam w tej, tej, tej kadencji na tym stanowisku, w którym teraz właśnie jestem. Przepraszam, trochę się denerwuję, tak pierwszy raz.
Spoko, jest okej, brawo.
W obecnej kadencji, jak widzimy tutaj na sali, mamy kilku, kilku, now, kilku nowych radnych, a najważniejszą rzeczą jest też zmiana wójta, którym został pan Krzysztof Wigielski, któremu też gratuluję. Zastąpił on na tym stanowisku naszego wieloletniego wójta, pana Andrzeja Baryckiego. I tutaj pewnie w imieniu moim, jak i też poprzedniej rady, bardzo dziękujemy panu Baryckiemu za kilkuletnią służbę w naszej gminie. Zostawił nam gminę w bardzo dobrej, w bardzo dobrej kondycji. Mamy do bardzo dobre możliwości na tą, na następną kadencję. Zostawił nam super pracowników, którzy wiedzą, co mają, co mają robić. Mam też ogromną prośbę, aby ta kadencja była podobna do poprzednich, żebyśmy wykonywali mnóstwo inwestycji, żeby nie było tutaj jakichkolwiek podziałów w naszej radzie. Żeby ta kadencja była przede wszystkim spokojna. Mamy mnóstwo do, do zrobienia na terenie gminy dla naszych mieszkańców. Jeszcze raz po prostu dziękuję za, za, za taką ilość głosów i za wybór na przewodniczącego Rady Gminy Łowicz.